Jest niedziela, 12 listopada, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, czas na losowania. Ale na początek informacja ze świata zdrapek. Zarząd spółki Totalizator Sportowy Spółka z o.o. informuje, że 16 listopada 2023 roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży trzech transz losów loterii pieniężnej Różowy Diament. Numer identyfikacyjny dla tej zdrapki rozpoczyna się liczbą 0702. Trzy razy w tygodniu mogą Państwo próbować szczęścia w Lotto. Najbliższe losowanie tej gry odbędzie się we wtorek, a w puli na główną wygraną mogą się znaleźć nawet 4 miliony złotych. Trzymam kciuki, żeby te miliony trafiły właśnie do kogoś z Państwa. Powodzenia! W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną. Na przykład typując 8 liczb i grając z plusem mogą Państwo wygrać 130 tysięcy złotych, typując 9 liczb 300 tysięcy złotych, a 10 liczb aż 2,5 miliona złotych. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 40, 18, 58, 34, 14, 15, 64, 80, 19, 27, 37, 51, 44, 38, 16, 5, 69, 36, 49 i liczba 42. Liczba 42 jest plusem. Żeby zagrać w mini lotto wystarczy Państwu złotówka i 50 groszy. Za to wygrać można nawet kilkaset tysięcy złotych. Na przykład w tym tygodniu we wtorek w Oleśnicy padła piątka warta prawie 346 tysięcy złotych. Pora na kolejne wygrane. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę, rozpoczynamy losowanie 5 liczb. A wylosowane liczby to 6, 3, 22, 9, 26. Każde losowanie kaskady to nowa pula prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już prawie 450 graczy. Pora na kolejnego zwycięzcę. Zapraszam Państwa na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 3, 13, 5, 22, 1, 10, 16, 18, 2, 9, 19, 4. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, mogą Państwo grać o naprawdę duże pieniądze, bo nawet o ponad pół miliarda złotych. A w najbliższym losowaniu do zdobycia jest 130 milionów złotych. Z taką wygraną codziennie można doświadczać jeszcze więcej. Życzę więc Państwu celnych typowań i wysokich wygranych. Pierwsza w tym miesiącu główna wygrana w Ekstra Pensji trafiła się graczowi we Wrocławiu. Ponieważ grał za pojedynczą stawkę, to zdobył 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Okazja na taką wygraną już teraz. Zapraszam Państwa na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby 28, 29, 26, 22, 12. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 3. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji grają Państwo 100 tysięcy złotych premii w Ekstra Premii. Taką wygraną może się już pochwalić ponad 120 graczy, ale pora już na kolejnego zwycięzcę. Zapraszam na losowanie Ekstra Premii. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 23, 12, 17, 16, 34. Ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 4. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie zagrają też Państwo online. Wygrane online są przypisywane do internetowego konta gracza. Można za nie dalej grać albo wypłacić, w zależności od wysokości, na swoje konto bankowe lub w dowolnym oddziale totalizatora sportowego. Nasze spotkanie dobiega końca, ale już teraz zapraszam Państwa na jutro, na wieczorne losowania. Poprowadzi je Conrado Moreno. Zachęcam do oglądania na lotto.pl lub na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Ej, myślicie, że zdrapki kręcą tylko nas? Old school party?
Zdrap party, synku.
W grillu najważniejsze są żeberka?
Komu dokładkę?
Czuję głód wygranej.
A poderwać można tylko na taniec?
Czy mogę prosić o zdrapki?
Wszyscy chcą tego samego. Zabawy i wygranej. Więc moda na zdrapki jest zawsze. Rozkręć zdrap party i zdrap nawet 1 000 000 złotych.
Nie pozwól, by ktoś zgarnął twoje marzenia. Zagraj w Lotto. Lotto. Wszystko przed tobą.
Nasz kraj obiegła sensacyjna wiadomość.
Czy wiedzą Państwo, że można zostać multi-multimilionerem nawet dwa razy dziennie? Zapytajmy o to pierwszą osobę. Czy wie pan, że może pan zostać multi-multimilionerem? Co pan na to? Co nie mówił? Sprawdźmy, jak zareagowali inni. Co? Oni już wiedzą.
Już dziś zagraj nawet o 25 milionów lub inną wielką wygraną w Multi Multi. Graj w punktach Lotto.